To co mi zrobisz?
Znajdę cię, śmieciu. Znajdę twoje I P, kurwa.
Mnie znajdź. Dawaj.
Okej. Okej,
Dobra, czekam na ciebie. Znajdź moje I P, dawaj, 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 szybko, szybko!
Spoko, spoko. Oj, oj, już kurwa idę, no jadę do ciebie, no wiesz, kurwa.
Mogę? Jesteś już? Gdzie jesteś? Szybko, schodzę po ciebie. Gdzie jesteś? A masz gdzie spać?
No, zaraz cię znajdę.
Bo jesteś taki biedny, że chyba nawet na dom nie masz, co?
Stary kurwa, śmieć.
Nie płacisz rachunków od dawna, co? I znowu cię wywalę, teraz chcesz do mnie przyjechać? Rozumiem, rozumiem.
Tobie zaraz na prąd kurwa nie zapłacą śmieciu, cię z tej gry wywali.
<laughs> Tak?
Tego pierdolenia nie będzie słychać.
Ale póki co to ty odwalasz, maniany.
Oj. Chłop ma jeszcze Australię, kurwa, z komendy.
A moja Australia, zobacz sobie w ekwipunku, jaki mądry jesteś. Dzieciaku. <laughs>
I stary jest dzieciakiem, frajer pierdolony, na komendzie się rozjebał, bo mu czupa czupsa zajebali.
Nie no, zobacz sobie jak... <laughs> Zobacz sobie w ekwipunku, że to moja Australium. A nie taki mądry jesteś.
Dobra, dobra, patrzę w ekwipunku.
Ale ona tak beka, tylko nie
With Study Smarter, you instantly get a learning plan made just for you.
No to na przykład, no to obojętnie, co? Właśnie Andzia śpi teraz.
Czemu masz palca w dupie? Moderator napisał.
Czemu masz palca w dupie? Nie miałem palca w dupie, tylko tu trzymałem, Boże.
Halo.
Halo, jakie mikro?
<laughs> Co jest? Jestem pod wodą, kurwa.
This is teasers. Co? <laughs>